W szkołach o północy panuje martwa cisza. Jednak dostaliśmy informację, że coś tutaj się odbywa. Chodźmy sprawdzić.
Nagrywaliśmy i wycinaliśmy, jakby wypisywaliśmy ciekawe fragmenty z kamery, którą Marcin filmował zebranie Sybiraków. To była kamera H D. Karolina jeszcze filmowała tą drugą kamerą, którą tu już uruchomiliśmy. I w sumie szkoda byłoby jakby zmarnować to, co Karolina nakręciła.
Czy mógłby nam pan powiedzieć, jakie zajęcia odbywają się w szkole o tak późnej porze?
W szkole odbywają się teraz zajęcia filmowe. Pracujemy nad filmem o Sybirakach, legendarnym już, najbardziej oczekiwanym filmem w historii Gimnazjum numer dziewięć i w historii Związku Sybiraków Bartodzieje. Prace idą bardzo dobrze, aczkolwiek jeszcze dużo, dużo spraw do rozwiązania przed nami. Poza tym, jak widać, realizujecie też film do gimtv. Oprócz tego dobrze bawimy się oglądając fajne filmy. Nie powiemy jakie, ale tam trochę dzieci trzęsie się ze strachu, boję się, że nie chcę ich sam, zostawiać samych na długo, ale na pewno, na pewno długo zapamiętają te, te seanse. No a poza tym, poza tym przede wszystkim właśnie tak jak wspomniałem, poznajemy nowe tajniki pracy nad, nad filmem, nad językiem filmu. No i mam nadzieję, że efektem naszego całonocnego spotkania będzie udany film dokumentalny o życiu Sybiraków z Związku Bartodzieje.
Z gimnazjum numer dziewięć dla Was Weronika, która rozwiązała nocną zagadkę.